Siemanko widzowie, tutaj mm, macie kod Q R do mojego kanału, więc jak obejrzycie do drugiego kanału Szymonista, więc jak obejrzycie film, możecie zeskanować i zapraszam do oglądania na kolejnym kanale. Dzisiaj będziemy tworzyli takie animacje w grze w Roblox i będziemy je puszczali na tym ekranie. Tutaj usiądziemy i stworzymy animację. Zróbmy ją po dziesięć sekund. I najpierw zróbmy takiego kota, który będzie miał, który wyciągnie pistolet. Dobra. Skopiowaliśmy tamtą scenkę i tutaj mamy pistolet, pomniejszymy go. I w następnej scence przychodzi taki ja w Robloxie. Nick w Robloxie mój Szymonista, możecie dodawać do znajomych, zaakceptuję. No dobra, i tutaj ten kod zrobił coś strasznego. No i patrzcie. No i zaczekajcie. E, R, O, W, N, I. I on wyciągnął taki celo... Nie celownik, czekaj. Kurczę. Nie wiem, no nie no. Nie wiem, jak to się nazywało, ale... Kurczę. Nie, dobra. Nie wyciągnął. I on wtedy... O. Usunął pistolet. I wtedy zniknął i się stał takim słodkim kotkiem. No dobra, trochę ten film nie miał sensu, ale puszczamy. Takie dwa, trzy filmy zrobimy. Dwa albo trzy. Nie, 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 nie. A dobra, tak może też zadziała. Żeby było co cały czas widać. No dobra. O kogoś tam animacja, to też jeszcze nie moja animacja. Też nie moja animacja. Kiedy będzie moja animacja?
Kiedy będzie moja animacja? No halo, co to takie długie? Kurczę. Tam mu serce niech będzie. No. I jak to ma sens? Kurczę, gdzie jest ta moja animacja? A ile to trwa już? Ile? Gdzie moja animacja? Nie wiem, gdzie to moja. O, w końcu. Kurczę, wiedziałem, że to tak się robi. Dobra. Hmm. No i stworzymy jeszcze jedną animację. Bum! Dobra. Tym razem może zróbmy po dwadzieścia sekund. I tutaj dajmy... Jest tu jakiś taki creepy gościu. Ja nikogo takiego... On może... O, on może być. Dobra. I mu damy... Mm, nie, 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 nie. To w następnej scence. Bum. I skopiujemy od tego. I dajmy mu pistolet. I wtedy przyszedł sobie na przykład... Nie, to w następnej scence przyszedł sobie na przykład taki... Przyszedł sobie taki ja. I po- powiedziałem... Co to jest? Mm, N, I, E, trzy, trzy, C, C, E, L, A, I. Nie strzelaj. Nie strzelaj. Powiedziałem, nie strzelaj. A on zrobił coś strasznego w następnej scence. Nie strzelaj. I on strzelił. I potem Mm. W następnej scence będzie... Nie, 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 no. Pierw ustawimy następną scenkę. Następna scenka. Kurde, nie napisy. To też usuniemy. I... Dobra. Ja pierniczę, że nic nie ma. No i zginąłem. No i od początku klikamy tu na początek, żeby... Dobra, no ale dobra. Idziemy szukać. Czekać aż nasz film. Mik. I po tym filmie już mi się wydaje, że będzie koniec odcinka, bo w sumie nie mam co już robić. Bo w sumie już tu dużo rzeczy porobiliśmy. No i zaczekać. Tu znowu. Hmm. A dobra, czekamy na nas, na tą naszą animację. Dobra, dajmy serduszko. Niech będzie. Kiedy moja animacja, Jezu. Gdzie ta moja animacja? Czemu to tak długo trwa? Naprawdę. Dobra, czekamy na tą moją animację. O, w końcu, Jezus. On wziął pistolet. Przyszłem sobie ja. No dobra. Hmm. To by było na tyle. Trzymajcie się. Widzimy się w następnym odcinku.